Witajcie. Dzisiaj bierzemy na warsztat MicroPythona, konkretnie na Raspberry Pi Pico.
Tak, i oprzemy się na oficjalnej dokumentacji, tym przewodniku Raspberry Pi Pico Series Python S D K.
Dokładnie. Chcemy szybko y, ogarnąć, jak używać Pythona na tych małych płytkach. Co tam mamy w tych materiałach? Głównie fragmenty tego przewodnika.
Zgadza się. Sam MicroPython to, no wiesz, taka wydajna implementacja Python trzy, specjalnie dla mikrokontrolerów.
Czyli odchudzona wersja.
Dokładnie. I świetnie pasuje do tych układów R P dwadzieścia czterdzieści w Pico. Mają dość pamięci, no i mocy obliczeniowej. To jakby otwiera drzwi do świata embedded dla ludzi od Pythona.
Aha.
Jest tam standardowy moduł maszyny, żeby y, dostać się do sprzętu i coś naprawdę wyjątkowego. P O.
P O?
Programowalne wejście-wyjście, dostępne przez moduł R P dwa. To taka unikalna cecha tych chipów.
Brzmi ciekawie, ale dobra, jak zacząć? Jak zainstalować tego MicroPythona? Dokumentacja mówi, że są dwie drogi.
Tak, najprostsza to gotowy plik binarny z rozszerzeniem U F dwa. Ściągasz i gotowe. To no najszybsza metoda.
A ta druga?
Kompilacja ze źródeł. To już dla tych, co lubią, wiesz, grzebać głębiej, chcą coś zmodyfikować, dodać, ale szczerze, dla większości ten gotowy plik U F dwa w zupełności wystarczy.
Okej, czyli trzymamy się tej łatwiejszej ścieżki. Jak wygląda instalacja tego pliku U F dwa?
To jest super proste dzięki trybowi BOOTSEL. Przytrzymujesz przycisk BOOTSEL na płytce, podłączasz ją przez U S B do komputera.
I co wtedy?
Pojawia się jako nowy dysk, jak pendrive. Nazywa się R P I R P dwa.
A, czyli po prostu kopiujemy plik.
Dokładnie. Przyciągasz tam ten plik U F dwa. To właśnie fajne w tym formacie U F dwa, że udaje pamięć masową. I tyle. Pico samo się restartuje i y, uruchamia już z MicroPythonem.
Banalnie proste. Dobra, mamy to, MicroPython działa. I co teraz? Jak się z nim y, dogabać? Dokumentacja wspomina o R E P L.
Tak, R E P L, czyli ta pętla Read, Evaluate, Print. Taka interaktywna konsola Pythona. To główny sposób komunikacji na początku.
Jak się połączyć?
Przez U S B. Pico zgłasza się jako wirtualny port szeregowy. Wiesz, w Linuxie czy na innym Raspberry Pi to będzie coś w stylu dev T T A C M zero.
A na Macu?
Podobnie, dev T T U S modem i jakiś numer. Potrzebujesz programu terminala szeregowego, na przykład Minicom w Linuxie.
I tam wpisujemy komendy.
Tak, zobaczysz taki znak zachęty, P I M. Można wpisywać kod Pythona linijka po linijce.
Aha, i przydatny skrót C T R U plus D. Robi miękki reset interpretera.
Jasne. No dobra, Hello World, czyli print Hello Pico, to chyba oczywiste. Ale zróbmy coś fizycznego. Jak zamigać tą wbudowaną diodą L E D? No właśnie, tu wchodzi ten moduł machine, o którym wspomniałam. Najpierw trzeba go zaimportować, a właściwie jego część.
Czyli
From machine import pin. Potem tworzysz obiekt reprezentujący diodę. Na przykład L E D równa się pin L E D pin out.
pin L E D.
Tak, i to jest fajne, bo ten napis L E D działa i dla zwykłego Pico, i dla Pico W, a tam dioda jest podpięta inaczej.
Czyli taka abstrakcja, żeby było łatwiej.
Dokładnie. I potem już prosto. L E D value jeden zapala diodę, a L E D value zero gasi.
Zgadza się. Można tak migać do woli.
Super. Ale wiesz, wpisywanie tego w R E P L, linijka po linijce, no przy dłuższym kodzie to się robi męczące. Pewnie są jakieś narzędzia. I D E.
Oczywiście. Dokumentacja poleca zwłaszcza dwa. Po pierwsze, Thonny. To takie I D E przyjazne dla początkujących, działa na różnych systemach.
I ma wsparcie dla Pico? Tak, ma wbudowane. Trzeba tylko w ustawieniach wybrać odpowiedni interpreter, czyli MicroPython dla Pico. Łączy się, pozwala wgrywać pliki, uruchamiać kod, no i ma R E P L.
A ta druga opcja?
Visual Studio Code. Bardzo popularne I D E. Tutaj potrzebne będzie rozszerzenie, na przykład MicroPico. Daje podobne możliwości co Thonny, ale w bardziej rozbudowanym środowisku.
A dla tych, co wolą terminal?
Jest też R-Shell, takie narzędzie wiersza poleceń do zdalnego zarządzania plikami na Pico przez port szeregowy. Też przydatne.
Okej, czyli podsumowując,
Wygląda na to, że MicroPython to naprawdę yy, przystępny sposób na programowanie Pico.
zdecydowanie. Obniża próg wejścia. Kluczowe kroki to pobrać plik U F dwa, wgrać go przez BOOTSEL, to proste. Potem połączyć się przez U S B, najlepiej przez jakieś I D E typu Thonny albo V S Code, jak ktoś woli. Tak. I potem już można działać, testować w R E P L-u, pisać skrypty, no i sterować sprzętem przez ten moduł machine, jak tą diodą.
No właśnie. I tu wracamy do tego P I O, o którym wspomniałam na początku.
A tak, programowalne wejście-wyjście.
Dokładnie. Dokumentacja ledwie o nim wspomina w tych fragmentach, ale to jest jedna z najciekawszych rzeczy w R P dwa tysiące czterdzieści. To pozwala tworzyć własne, szybkie interfejsy sprzętowe w MicroPythonie.
Czyli nie jesteśmy skazani tylko na standardowe S P I i dwa C?
Nie.
Można zdefiniować własny protokół, obsłużyć jakiś niestandardowy czujnik, sterować czymś w bardzo precyzyjny sposób czasowy. I to mnie prowadzi do takiej myśli na koniec.
Słucham?
Jakie nietypowe, może nawet, no nie wiem, egzotyczne urządzenia peryferyjne można by chcieć podłączyć do Pico? Takie, dla których nie ma gotowych bibliotek albo standardowe interfejsy po prostu nie dają rady. Co by można było obsłużyć właśnie dzięki elastyczności P O?
Dobre pytanie. Zostawiamy z tym naszych słuchaczy. Może zajrzą do rozdziału trzy kropka dziewięć w dokumentacji, o którym wspominasz.
Dokładnie. Może tam znajdą inspirację.